Halo, halo, cześć moi widzowie, z tej strony ja i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować moje nowe słuchawki. Tak, dostałem nowe słuchawki, nie wiem co, w sensie co. Chodzi mi o to, że... No, chodzi mi o to, że jest dobrze, okej. Są wygodne, nauszne, ale anyway, Sans granie, gramy dzisiaj w Sans granie. Tak. Okej. Ha. Mhm. Okej. O, okej. Dobra. Cześć, dobrze? No. To lecimy, widzowie. Offline? Jasne. No. I tak nie potrzebuję neta na sans granie, nie? <laughs> No, ale dzisiaj Minecraft Survival oczywiście. No. <laughs> No, co tu więcej mówić? No, lecimy. Ładuje się nam tu coś. Znaczy coś, Minecraft tak naprawdę, ale co? Nie, to? To jest dalej gra, tak, gra, tak. Oczywiście, nie wiem, przepraszam, jak będzie źle. Wow. <laughs> Ściszyć mu. Halo, przepraszam, w sensie... <laughs> Przepraszam, w sensie, bo ja tam... <laughs> Powiedzcie, czy jest... Dajcie łapkę w górę, jak jest dobrze, okej? Wtedy będę miał pewność, że jest dobrze. A teraz lecimy, baby. Nowy świat, trochę sobie podgłośnię. O, o, o. O, myślę, że będzie dobrze. Ale co, no i lecimy, no. Pierwszy raz w Minecrafta na słuchaweczkach nowych. Bo nie wiem, czy widzi... O, płynność, dziękuję, płynność już. Chodź. Co to było? A, Jezu, to była trawa. Au. Chyba troszkę za głośno sobie podgłośniłem. No. W ogóle ja co mam 30 żelaza i nie idę tego przetapiać w ogóle, nie? Ała.
Du, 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 du. <laughs> Mhm. Gdzie to? Tutaj. To. Tak, to. To daję tu. Poczekajcie. Tak, no chyba to będzie idealny w ogóle diament. Jej. Oczywiście tak, raz, dwa, trzy. Kopiesz ty, a ja idę kopać. Drewno oczywiście, a ja mam za głośno słuchawy. Dobra. Myślę, że już jest ok. W sensie, bo wy tego nie słyszycie, ale miałem trochę głośno, nie? Bo wiecie, OBS, a słuchawki to nie to samo. OBS ma trochę głośniej, a ja mogę mieć trochę ciszej albo głośniej, nie? W ogóle, co jest? Czemu ja mam ale... Oczywiście... Jakiś budulec, no. Ty tam mi nie szuraj. <laughs> Ja znów nie mam niczego, co może mi się posłużyć mi jako... No właśnie. <laughs> Nie zwracajcie na to uwagi, okej. Moja oryginalna kopalnia. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Nie będę robić takie, bo to jest wkurzające. Znam to uczucie, wiecie. No to kopiemy, nie? Tak, w sensie to jest tylko budulec, znaczy jakby było jakieś żelazo, ja bym nie narzekał, nie? Ale to ja tam ten... Ja tam nie jestem specem. Pff, co to było? Więc tak, zgniłe mięso wyrzucam, wiadro lawy, jasne, ta lawa, lawa.
Słuchaj, jeszcze raz otworzysz drzwi i zamkniesz bez powodu, a to normalnie nie wiem tam. Oczywiście, oczywiście, ile tu już... Tyle myślę. Aha. Dobra. Okej, myślę, że <laughs> tyle już mi <laughs> na bardzo długo starczy. A w ogóle jeszcze jeden sztabek żelaza, nie? <laughs> Przepraszam oczywiście, nie? Jezu, przepraszam. Przepraszam w sensie, bo ja rozumiem ten ból, wiecie, jak ktoś tak dmucha w mikrofon, nie? Ja to rozumiem, oczywiście, przepraszam. Jezu, co on tam ciągle szkicuje, chłopie? Słuchajcie, nie, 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 naprawdę, gdybym chciał mieć to tylko z papieru, ja wiem, nie wyzywajcie, że ja się nie uczę na matmie, bo przecież weekend, ha, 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 ha. Spokojnie. Spokojnie. Ja będzie dobrze. <laughs> Nie no. Więc tak, ile to kosztowało? 24. 24 razy 7. <laughs> Tyle kartek bym potrzebował, żeby mieć jedną mapę. To jak robienie bloków nie bloków żelaza, tylko bloków węgla, nie? Trochę się nie opłaca. <clears throat> Trochę. Kopanie drewna. Lubię kopać drewno. Tak, kopać drewno. Specjalnie powiedziałem kopać jak coś.
I czekamy w sumie, ale co by tu porobić, jak się czeka, co nie? Pokopać w kopalni, takie. <laughs> Aha. Tam, tam. I teraz tak. To nie jest mi potrzebne. Wiadro wody. Na wypadek creepera. Idę podkraść. Walimy wiadro. Haha. Jest! Tak, fajnie. Aha, ziarno prawdy dopiero odblokowałem. OMG. I teraz czekamy, aż to będzie takie temnie. Takie temno. Prawdziwe słownictwo oczywiście. Patrzcie, idziemy, albo na razie jeszcze nie. Oczywiście. I ojej, nie zauważyłem. Patrzcie, idziemy tu. Idziemy tu. Zabieramy to. <laughs> Już chyba wiecie, co nie. Walimy wiadro. Aha. Mam ziarna. Farmer! Farmer! Halo, farmer! Co? Co jest? Co tu się oddziało? Czemu ja usłyszałem zombiaka? No. Co jest? Nie mówcie, że villager jakiś ten. Melony. Melony. Ale że ja muszę villagerową zbierać uprawy, nie? Aha.
Dużo tego, tak szczerze. <laughs> I idziecie tam spać, bo Jezu, chłop co zrobił se to coś. Ojej. W ogóle noc zapadła, a ja się bawię w uprawy, nie? No, ale to już wszystko. Jezu, bym wpadł do cave'a. No, ale wracamy do domu. Znaczy, do domu. To nie jest mój dom. W sensie... Jak tam chcecie, możecie sobie to nazwać, ale... <laughs> No właśnie. Ta. I zombiaki już są. Dobra. Aha. I idziemy na mopki. Pająk. Pająk. Dzień dobry, pająk. Dobra. Widzieli. Kurde. Oczywiście nie. Nie, moje największe zmartwienie. Uciekam. O, poczekajcie. Jak ziemia się uwolniła? Co? O nie, widzieliście to? Widzieliście to chyba, tak? O, to teraz... O, widzicie, teraz widzicie. Tam był Enderman. A tam są szkielety, pająki i creepery. Ale dużo. Ale dużo. Ale dużo ich jest.
Dziękuję. Nic nie wydropił. A to kurczę. Nieszczęśnik, nie? Dobra. <laughs> Nie trafiłem w niego w ogóle. Baśka! O nie. To nie są Baśki. Nie? No ja nie mogę, nie? Idźcie. Aha. Aha, o nie, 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 nie. I przegrałem. Co? I jestem przegrywem. Dobra, widzowie, ja już kończę, bo jestem przegrywem. Znaczy nie, ja no, jednak zauważyłem, że mam jeszcze chwilkę czasu. Tak. <laughs> Zauważyłem, że mam trzy. Znaczy, dziękuję. Zostaw mnie.
<laughs> Jezu, przepraszam, ale wiecie, jak to jest. Dwa Endermany. Słuchaj ty mnie, Baśka. O ty! No. A ty tu zostajesz. Mam zabójczy wzrok. I teraz gdzie są te dwa Endermany? Trzeba to za niedługo zamurować. Jestem noobem, okej. Jakby to ująć? Jestem noobem. Jeju, jeju. Stack? Ojej. Za niedługo będziemy walić wiadro na kreatywie, nie? <laughs> W sensie Ja już wiem, jak by sobie... Bo ja widziałem chyba tam najtrudniejszy skok na wiadro, nie? To było slajma wyrzucić, złapać, wyrzucić do góry wodę, nie? Położyć, tu są craftingi, tutaj tak o, to pole to są craftingi. Ze slime'em idziecie, nie? Postawiacie, przytrzymując shift i w sensie... A kurczę, nie wiem, jakby to wytłumaczyć, nie? Co tu się stało? Policja? Dziękuję. Kurczę, mogłem to sobie zostawić już, ale... Ach. Jestem noobem. Nie umiem grać. Ech, widzowie, widzowie. Jakby to powiedzieć? To nie jest koniec świata. To nie jest koniec świata, ale jest koniec jednego. Tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Z tej strony Wolfik był. Tak był. <laughs> Proszę, zasubskrybujcie, jak jeszcze nie subskrybujecie. I do usłyszenia. Pa!